Hej, cześć! Witam Was, moi drodzy, serdecznie w tym jakże pięknym dniu. Dzisiaj będzie sobie omawiać bardzo ciekawy temat, który mi przyszedł do głowy, jak wyszedłem na balkon. Ale zanim, ale zanim przejdziemy do tematu, ma, mała magia montażu, bo muszę zrobić lekki porządek. O, już, już z Wami jestem, moi drodzy. Moi drodzy, jak już Wam mówiłem przed, przed tym przyspieszeniem czasu, to, moi drodzy, przyszła mi taka rzecz w momencie, w której dzisiaj, moi drodzy, podlewałem rośliny. Co mi przyszło do głowy? To, moi drodzy, to, moi drodzy, że jak, że jak człowiek, że jak człowiek chce mieć roślin, że jak człowiek w ogóle chce hodować jakieś rośliny, to wymaga to bardzo dużo czasu. No dobrze, może nie wymaga dużo czasu, ale chodzi o to, że trzeba zawsze pamiętać, by je podlewać, moi drodzy. I fakt faktem, że kiedy, że kiedy, moi drodzy, e, że podlewa się kwiatki, to trzeba pamiętać o tym, żeby ich czasem nie przelać, bo to, moi drodzy, jest dosyć istotne. Teraz oczywiście w ogóle w tej chwili to jest w ogóle chłodno, pochmurno. Jest chłodno i pochmurno. E, I też tak, tak trochę jest chłodno, więc nawet nie wiem, czy w ogóle zamierzam gdziekolwiek dzisiaj wychodzić. Ale moi drodzy, ale moi drodzy, ale moi drodzy, jest to, jest to pewnie chyba związane z tym, nie, nie pamię-, nawet nie pamiętam, czy w nocy, czy w nocy cokolwiek padało, ale już zaczynam trochę odbiegać od tematu. E, moi drodzy, to jest tak, to jest tak, moi drodzy, że, że jak ma się rośliny się na balkonie, to jest, wtedy robi się taki bałagan, taki miszmasz, że to jest aż, moi drodzy, coś, coś niesamowitego. Bo, moi drodzy, wiecie, co wtedy się robi? Wtedy robi się coś takiego, że, że czasem, czasem trzeba poucinać z niektórych stron rośli-, roślinę, znaczy w sensie te, te liście i tak dalej, bo czasem, bo czasem, bo czasem drzewo, bo czasem pewne części roślin robią się martwe i wtedy, moi drodzy, trzeba je wtedy niejako, mm, e, niejako je wtedy trzeba obciąć te martwe części i, i tak to, moi drodzy, jest.
Ja co oczywiście nie jestem urodzonym ogrodnikiem, chociaż myślę, chociaż myślę, moi drodzy, że jakbym, że jakbym musiał się nauczyć, to pewnie bym się nauczył, tak jak wielu dziedzin. Tak jakby człowiek, wielu dziedzin by się człowiek by się nauczył, jakby musiał, jakby musiał to robić. E, I tak, i tak to, moi drodzy, wygląda. E, tak, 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 tak czy siak. E, życzę Wam miłego, dobrego, ja się z Wami żegnam. Pa, pa.